Dzień dobry wszystkim, to kolejny odcinek. Zaraz po następnych znowu nagrywany. Ja jakoś tak pomyślałam, że nagram. Trochę się znęcam nad własnym gardłem i mam wrażenie, że źle się to skończy, ale trudno. Jestem ciekawa, co będzie dalej po prostu. Gdzie mam iść? A, w prawo. Dobrze. Co nas czeka? <gasps> Cześć! Aha, okej. Czyli jesteś strażnikiem tego pięknego miejsca?
Quickly, jump to the ledge.
We must get to the top.
No już, już, chwila, zaraz, moment. Rozumiem, rozumiem, co się stało, naprawdę. Złośliwy. Złośliwa małpa. Już, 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 bo widzę, że tam lawa się podnosi. Już, już, już. Dziadu. Ci zaraz wytłumaczę, co oznacza słowo wuj. Czy ja mam to wziąć? Dobra, chyba nam się udało uniknąć jego pułapki w ten sposób. Żeby tylko nie spaść, to jest główny mój cel. A właściwie nie wiem, jak to nazwać. Spokojnie. Skupiam się. Nie udało ci się wyczarować, co? Udało ci się wyczarować, co? <laughs> Przepraszam. Już zwracam honor, drogi. Nawet się nie przedstawiłeś, ale dobra. Co tam przedstawiać się, po co? Ej, to nie jest sympatyczne. O Jezu, dziadzie. No naprawdę, no. Cieszę się, że coś nowego wprowadziliście, ale litości dla mojego schorowanego żołądka. Jezus słodki. Dobra, trudno, no omijamy te wszystkie łakocie. Jezu, więcej. Oh my god, nie. O Jezu, oj. Oj. Dobra, trudno. Jezu, słodki, nie. Spokojnie. Spokojnie, jak na wojnie. Organizujemy się elegancko. Chyba i tak nam nie idzie najgorzej, także jestem dobrej myśli.
Nie wiem właściwie, co mam myśleć o tym, bo nie wiem, gdzie jest lawa. Przypomina mi się gra w Hugo. Na pewno każdy ją zna. I w Wormsach chyba też w Armagedonie była taka możliwość, że się ustawiało... Znaczy nie, chyba w ogóle jest coś takiego jak ten... Boże, jak to było? Szybka śmierć? Coś takiego, że pod koniec jakby misji, jak już za długo trwa, to gra sama zaczyna odliczać jakby czas do końca poprzez... O Boże, nie. O Jezu. Spadać mi z tym. Poprzez właśnie takie coś. Ja się tu zagadałam, a tu zaraz zginiemy elegancko. Trudno, nie przejmuję się absolutnie tym, że nie zbieram tych łakoci. O Jezu, moje palce. O. Jezu, nie, nie wiedziałam, że tu jest spadek. Wow. Oczywiście nie tej postaci używam jak zwykle. Wow. Co się dzieje? Szybko checkpoint, bo ja się boję. Wygląda jak miejsce na walkę z bossem. Nie lubię takich miejsc. W żadnej grze. <laughs> Nie jest dobrze. Nie podoba mi się takie miejsce. O Jezu. Jeszcze nietoperze. Bo brakowało mi ich. Gdzie mam iść? Czy ja w ogóle gdzieś mam iść? Jezu, przecież tu lawa jest. Halo, halo. Halo. Aha, to miałam tam iść. Jak mam się tam dostać? Gro, pomóż mi, powiedz mi, jak mam się tam dostać. Jezu, słodki, przeszkadzacie mi bardzo. No przecież zaraz dostanę szału przez was, no. Spadaj. Nie, po prostu mam dosyć tych dziadów. Naprawdę mam was dosyć. Uwierzcie mi w to. Ile was jest? Jeszcze? Wystarczy. Jak to zrobić? Dobra, czekajcie. Mam dosyć tych nietoperzy, naprawdę.
Jezusie, kochany ludzie. Jakie emotion. O, co teraz? Co to jest? What is this? Proszę, boję się. O, czy to koniec naszej walki? Czy to dopiero początek naszej walki? Czy on uderzył ją, czy jego? Bo to tak wyglądało dosyć dwuznacznie. Wygląda jak koniec. Brzmi jak koniec. A co to będzie?
As the evil vanished, the old king, or what little remained of his human soul, was set free.
Uwolniliśmy króla.
The artifact slowly restored the balance of the world. Life and its joys returned to the kingdom.
Artefakty zwróciły równowagę w naturze.
In the spring, a new king was elected.
O, i nowego króla wybraliśmy na wiosnę.
The new king offered rewards to our heroes. The knight refused to become the captain of the king's men. Instead, he finally followed his father's hopes and acknowledged his other passion, that of food and ale.
Mhm.
He became the king's royal ale provider.
Mhm. Czyli rycerz stał się dostarczycielem ale czyli alkoholu.
The thief was offered riches beyond her wildest dreams, but she felt a longing to go back to the forest ruins. The king granted her wish and gave her reign over the forest, where life slowly returned, restoring it to its former splendor.
Czyli łuczniczka została królową lasów, nazwijmy to w ten sposób.
As for the wizard, he finally understood that the road to success did not have anything to do with the fireball spell. He wasn't sure what it was, but saving the kingdom certainly helped.
A czarodziej się dowiedział, że no,
After being married a few years to a lady named Margaret, she gave birth to triplets. A charmed moment, many said. We also do not know whether the father felt pride, shame, or both, when each of his children mastered the fireball before the age of one.
trojaczki mu się urodziły. Zaraz wam powiem moment, bo nie wiem, czy będzie gadał.
But despite everything, they all lived happily ever after.
A, wszyscy żyli długo i szczęśliwie, ogólnie rzecz ujmując.
A z tym czarnoksiężnikiem to chodziło o to, czarodziejem. Chodziło o to, mam nadzieję, że się dalej nagrywa, że urodziły mu się trojaczki i ogólnie rzecz, bo on ogólnie wierzył, że moc magiczną, jakby kulminacją tego wszystkiego jest właśnie fireball, czyli rzucanie kulami ognia, a się okazało, że nie jest to jakby najważniejsze, po czym jego troje dzieci w wieku mniejszym niż jeden roczek opanowało tę sztukę, także to takie złośliwe. Ale dobra, nieważne. Koniec tejże gry. Nie spodziewałam się, że tak szybko. Pewnie zastanawiam się. A zrobię z tego oddzielny odcinek, niech będzie. Może ktoś będzie ciekawy zobaczyć tę końcówkę samą sobie. No i cóż, gra platformowa, z tym, że nie taka stereotypowa, typowa, że 2D, tylko taka trochę bardziej według mnie, no właśnie fajnie oddziałująca na wyobraźnię, to znaczy czasami masz różny widok spod różnego kąta i inaczej na to patrzysz, bo w platformówkach takich typowych no to wszystko widać tak jak widać i często te gry przez to są bardzo znienawidzone, a tutaj masz tak jakby dodatkowe utrudnienie, ale tak naprawdę dużo łatwiej się w to gra, przyjemniej. Jest to taki bajkowy świat dosyć przyjemny dla oka. Z jednej strony taki właśnie powiedzmy dziecięcy, ale wcale tak naprawdę nie jest taki dziecięcy, ponieważ jak widać nadaje się do tego również taka w takim wieku osoba jak ja i dalej lubi w to grać, także wydaje mi się, że polecam wam tę grę. Po prostu wam polecam tę grę. Bardzo fajny sposób na spędzenie czasu, na pewno na poziomie dużo wyższym jest dużo bardziej wnerwiająca, nie ukrywam, bo szczerze mówiąc, oprócz tamtych paru momentów, chociażby w ostatnich odcinkach, czyli tam to takie przejeżdżanie tym tam wózeczkiem na dole, w sensie tam nad tą lawą i takie tam, no to oprócz takich momentów to nie znalazłam trudności w tej grze. Głównie trudnością, a raczej wkurzającym elementem były te nietoperze i <laughs> szkielety. No ale to nie jest trudność gry, to jest po prostu robisz to albo nie. Ja mogłam przecież połowę tych szkieletów w ogóle olać i polecieć dalej. W ogóle by mi na tym nie zależało. No ale jak już tak wyszło, to tak wyszło. No cieszę się, cieszę się. Nie wiem, czy przypadkiem nie wyszły jakieś kolejne wersje tej gry i tak dalej, ale wydaje mi się, że tę grę można było wyposażyć w dużo, dużo bardziej rozległą ilość na przykład właśnie przeciwników, żeby chociaż urozmaicić, żeby to nie było tak, że cały czas spotykasz tych samych wrogów. To trochę tak już w pewnym momencie się nudziło, chociaż jak sobie pomyśli człowiek o takich kultowych grach platformowych, jak nie wiem, Mario, no to właściwie tam też nie było aż takiego niezwykłego zróżnicowania przeciwników, aczkolwiek chyba było ich więcej, bo tam chociażby, że wersja, że ten sam przeciwnik umie latać, albo że nie, ten takie te żółwie na przykład, czy coś tam. Także Specyficzna gra, to znaczy troszkę inna, mi się bardzo podobała. Krótka, nie jest to taka gra, że gra się w nią, kurczę, pół roku, ani też gra, w którą się gra dwie godziny. Tylko tam, jak sobie policzycie, ile to zajmuje, to sami widzicie. Przy czym jak się nie gada przy nagrywaniu i się myśli, to przechodzi się to chyba z 3 razy szybciej, także wydaje mi się, że to jest bardzo rozsądny tytuł. No i tyle, nie będę przecież wam bredzić nie wiadomo ile. Nie spojrzałam kompletnie, kto to wyprodukował, ale dobra. Zresztą możecie sobie przewinąć zawsze, nie ma problemu. I cóż, nie będziemy oglądać wszystkich tutaj napisów, ja to niech leci sobie i chyba tyle. Szkoda, że Venoma nie ma, by się też pożegnał z wami. Jeżeli chodzi teraz, uwaga, o następne serie. <laughs> No to ja wspominałam, że bardzo chcę nagrać Might and Magica 7. Nie spodziewałam się, tak szczerze mówiąc, że to będzie tak szybko kończone, ta seria konkretna, ponieważ u mnie wygląda sytuacja w ten sposób, że ja mówię o wakacjach teraz. Przede wszystkim może tak, czerwiec to jest sesja, czyli już niedługo, a ja właściwie jeszcze nic nie umiem, ale dobra, właściwie nawet nie wiem, jakie egzaminy mamy, ale w każdym razie sesja niedługo, co oznacza, że będę musiała zacząć się znowu mocniej troszkę niż zwykle uczyć. Właściwie to niewiele zmienia, ale po prostu muszę mniej skupiać się na innych rzeczach, to znaczy mogę sobie grać, ale nie mogę nagrywać, bo rzeczywiście nagrywanie kompletnie mi odbiera taki czas, nawet żeby zerknąć do notatek, no bo nie mogę. A ja lubię po prostu sobie usiąść na spokojnie, tak jak teraz, ponagrywać, coś tam popatrzeć w internecie, jak coś potrzebuję do gry, sobie spokojnie wszystko przygotować, soczek <laughs> sobie przygotować, czy coś tam. No i tyle, no a tak jak jest stres i w ogóle to też nie ma sensu. I tak się cieszę, że głos mi pozwolił chociaż coś tam nagrać. Zobaczymy, jak teraz będzie przez kolejny tydzień. Parę odcinków nagrałam, więc troszkę będzie. Ale z drugiej strony no tego nie będzie aż tyle, żeby zapełnić najbliższy miesiąc, także no nie wiem, zastanowię się, jak to zrobić, bo zaczynać siódemkę, mówię o Might and Magicu, zaczynać siódemkę teraz, żeby jej nie zdążyć skończyć przed wakacjami, jest bez sensu, ponieważ ja wakacje mam dosyć mocno zaplanowane. W ogóle mam najbliższy czas strasznie zaplanowany, to znaczy ja się zastanawiam w ogóle, jak to będzie, bo teraz tak, lipiec, jestem cały na praktykach, będę doić krowy, pomyślcie sobie, jak super. No ale w każdym <laughs> razie będę na praktykach, także nie ma mnie, znikam.
Sierpień prawie cały, też jestem na praktykach, tym razem będę może nie doić, ale przy Danielach sobie pracować i jeleniach. Jak ktoś będzie ciekawy, to będę mogła, właśnie będę mogła tam vloga jakiegoś nagrać fajnego, o ile będę miała okazję. Nie wiem, jak tam będzie, ile zajęć będę miała, ale wydaje mi się, że mi pozwolą coś tam sobie nagrać. A nawet jeśli nie vloga, to po prostu nagram film taki, nazwijmy to z wakacji. Chociaż to jest bardziej praca niż wakacje, tylko że niepłatne. Szkoda. No ale już pomijmy ten fakt. Następnie mamy wrzesień. I teraz tak, u mnie jest sytuacja taka, że może jeszcze muszę mieć potwierdzenie i coś tam, bo jakiś straszny bałagan w papierach jak zwykle jest na uczelni. Może będę miała okazję wyjechać sobie na znamienitego Erasmusa, o którym na pewno ktoś tam gdzieś tam słyszał. Tak w ogóle o ironio do Hiszpanii, z tym, że do części, w której nie gadają tak jak ja, tylko gadają po kataluńsku, czyli do Katalonii. A czy ta po polsku to chyba Katalonia jest, ale dobra. Ja mówię po hiszpańsku Katalunia. No i jeżeli ja wyjadę na Erasmusa, no to zastanowię się, co ja zrobię, no bo laptop niby mogę wziąć, tylko że na moim komputerze tym stacjonarnym Skype nie działa, w sensie dokładniej to nie działa mikrofon, a chciałabym mieć jednak jakiś kontakt z Venomusem, a nie chcę go też pozbawiać materiału do nagrywania, no bo on też nagrywa przecież. Jakby miał laptopa, to ma zero problemów, a u mnie na komputerze to byłby problem, więc musiałabym sobie jakoś skądś skombinować jeszcze jeden laptop. No, to byłby problem. To byłby problem, muszę się nad tym zastanowić, no bo wtedy, no bo to właściwie oznaczałoby, że od lipca do praktycznie końca, nie pamiętam jak to się kończy, ale jakoś tam luty, załóżmy, nie ma mnie. Tak jakby, w sensie no nie miałabym czasu nagrać nic długiego. Także jeszcze inny pomysł jest taki, żebyście wy zaproponowali mi, albo ja sobie jakieś znajdę, takie gry, przepraszam, zachłysnęłam się, żebyście wy, albo żebym ja znalazła sobie gry takie krótkie. Takie właśnie jak to, coś w ten deseń, że właśnie nie więcej niż 15 odcinków, zakładając, pamiętajcie też o moim skillu, tak, żeby to <laughs> nie było tak, że dacie mi grę, którą się przechodzi w 4 godziny, tylko że z moim skillem to zajmie 15 godzin. Także coś takiego krótkiego. Może nie ten tytuł, no bo to bez sensu, żeby grać ciągle w tę samą grę, tylko powielać podobne tematy. No może jakaś inna, też może być platformowa, nie ma problemu. Ja lubię takie gry, dopóki są do przejścia, cały czas powtarzam.
To tak na spokojnie do przejścia, bo jeżeli to ma być na przykład Meat Boy albo coś takiego, to ja wiem, że będę się męczyć godzinami nad tym, także bez sensu. To musi być coś, co ja mogę sobie usiąść na pół godziny codziennie, na godzinę i ponagrywać. Co dalej? A jeżeli chodzi o takie właśnie Might and Magic'i czy coś, no to poczekajmy z tym. Po prostu ja was proszę, żebyście mieli cierpliwość, poczekamy. Zobaczymy, jak to będzie z tym Erasmusem. Jak nie pojadę, no to spoko, to od końca wakacji, od września już mogę nagrywać, czy tam od sierpnia. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem dokładnie, do kiedy będę na tych praktykach, a jeżeli chodzi o... jak będę na Erasmusie, no to wtedy po prostu będziecie musieli mieć cierpliwość. No mówię, no możemy zrobić tak, że nagram takie krótkie serie na zapas i wam je po prostu ustawię, żeby się wrzucały same na przykład raz na 3 dni. No bo tego będzie na pewno mało, także muszę to dawać rzadko i mieć nadzieję, że wytrzymacie tyle czasu. No. Tak to wychodzi, no niestety, tak to jest, że na uczelni w pewnym momencie robi się ciasno, poza tym, jako że ja się staram bardzo, bardzo o to, żeby mieć bardzo dobre wyniki i żeby z tych wyników jeszcze może coś dostać, może tak się uda w przyszłym roku, no to muszę się uczyć. A żeby się uczyć, musi mieć czas, a żeby mieć czas, jeszcze trzeba mieć chęci i w ogóle, a z tym ostatnim jest zawsze najgorzej. Bo czasu to ja jeszcze mam, nawet bardzo dużo, tylko właśnie chęci jest mniej. Tak samo na nagrywanie, ja na nagrywanie też właściwie mam czas, tylko że albo mam ochotę, ale jestem chora, albo nie wiem, coś innego się dzieje, albo nie mam ochoty, no ale jestem zdrowa, więc teoretycznie mogłabym nagrywać i bez problemu. No takie problemy człowieka typowego, normalnego i standardowego. Zastanawiam się, co jeszcze mogę wam powiedzieć. Chyba nie ma sensu, żebym wam bredziła dłużej. Najwyżej zrobię jakiś film informacyjny, bo doskonale wiem, że tego filmu mogą wszyscy nie obejrzeć, a jak wrzucę taki film, na którym będzie napisane informacje samo w sobie, to wszyscy oglądają. Nagle mam 100 wyświetleń pod jednym odcinkiem. To potem poznaję po prostu, że ludzie to oglądają. No i tyle. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Wybaczcie proszę za mój głos. Myślałam, że będę bardziej taka energiczna i w ogóle przy ostatnim odcinku, no ale nie spodziewałam się, że tak szybko się to skończy. Patrzę, co tu napisane. Nvidia, Nvidia. Tyle rzeczy tu się dzieje na ekranie, ja w ogóle tego nie czytam. I tyle, ludzie. Piszcie, co myślicie, jak wam się coś podobało, nie podobało, macie jakieś propozycje, wszystko piszcie, ja naprawdę każdy komentarz czytam i właściwie to ja na każdy odpowiadam, chyba że YouTube mnie o nim nie powiadomi. Czasami YouTube wysyła wasze komentarze do mojego spamu, nie wiem dlaczego, uznaję to za spam. Ja muszę wtedy to dopiero znaleźć, zarejestrować i wtedy się nim nacieszyć i przeczytać go i w ogóle. No YouTube mi utrudnia życie po prostu i tyle. Widzę, że od nowa napisy lecą, także możemy już powoli kończyć.
I tyle. Piszcie. Czekam na wasze komentarze, liczę na wasze komentarze, na wasze propozycje przede wszystkim. Prosta, łatwa gra. Znajdźcie taką krótką, prostą grę, ale jednocześnie taką, która pasuje do mojego stylu grania, czyli właśnie albo platformówka, albo RTS, tylko no RTS-y zazwyczaj są długie. Albo nie wiem, jakieś tam RPG krótkie. No nie ma RPG-ów krótkich, to jest niemożliwe, <laughs> ale no w każdym razie jakieś takie gry. Nawet, słuchajcie, jakbyście chcieli, to przecież możemy nawet nagrywać takie gry, które są flashowe, tak? Takie gry, które... Albo na DOSa. Przecież mamy DOSBoxa, to nie jest problem. Jak macie jakieś propozycje, to szukajcie, mam dla was zadanie. I to wszystko, o co mogę was prosić. Prosić, bo rozkazać wam nie mogę, aczkolwiek bardzo bym chciała, bo przydajecie się bardzo często. Jestem z wami szczera przynajmniej. Także tyle. Życzcie mi zdrowia, wtedy będę szybciej nagrywać. I do zobaczenia w następnych odcinkach, które mam nadzieję się będą pojawiać. Jak będę musiała zrobić sobie naprawdę przerwę od nagrywania, to dam na pewno film informacyjny albo jakąś informację jakąkolwiek i tyle. A przed wakacjami to już na pewno coś zobaczycie, bo na pewno do nie wszystkich osób dotrze ta informacja, że ja w lipcu, sierpniu praktycznie jestem out. Co zazwyczaj u youtuberów jest odwrotnie, także tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Spokojnego, nie wiem jaki to będzie dzień, ale załóżmy, że weekendu, żeby wam słoneczko dopisywało, ponieważ tutaj to tak różnie bywa z tą pogodą. I tyle. Dokładnie. I tyle. Do zobaczenia. Na razie. Cześć!